I witam serdecznie. Będę robił dzisiaj lody. Tak zwane lody głupkoodporne, czyli po prostu nie da się ich zepsuć. Będzie potrzebne do tych lodów mleko zagęszczone, niesłodzone, kilka łyżeczek cukru, kakao, żeby był smak kakaowy, no i do tego jeszcze opcjonalnie napój taki o kakaowy tego typu. I co robimy? Robimy tak, że po prostu wlewamy mleko zagęszczone do naczynia i pompujemy w to mleko tyle powietrza, ile tylko się zmieści. Potem ładujemy to do lodówki na trzy godziny i mamy pyszne lody. W zależności od tego, jak kto lubi, tyle dodajemy cukru, żeby była słodycz tych lodów. Ja nie jestem za bardzo za słodkim. Dodam po prostu tutaj o dwie, trzy, cztery, pięć łyżek cukru, dwie łyżeczki gorzkiego kakao. O. No i opcjonalnie, jak ktoś lubi, może dołożyć jeszcze tutaj tego o hopa kao. Ale to mówię opcjonalnie, ja po prostu daję, bo po prostu jest. Dwie, trzy łychy. I teraz, tak jak już mówiłem na wstępie, trzeba tak długo pompować w to powietrze, aż będzie sztywna piana. I wtedy to załadować do lodówki na trzy godziny, żeby zamarzło. A jak wiadomo, jak będzie napompowane tutaj dużo powietrza, to będzie to wszystko takie aksamitne, delikatne. A jak wiadomo, wszystko co mokre, prawie wszystko co mokre zamarza. Nie będę tam wnikał, które substancje nie zamarzają, ale tutaj akurat to zamarznie bezproblemowo. Także co? Tak długo mieszamy, aż tutaj te wszystkie składniki ładnie się połączą, zaprzyjaźnią się ze sobą, a później wrzucamy to do zamrażarki na trzy godziny i będzie zamrożone i będą pyszne lody.
Także pompujemy powietrze. Tyle, ile się da, jak najwięcej, żeby aż było sztywna piana, żeby można było tą michę wziąć do góry, nogami przewrócić, żeby one, tutaj ta cała piana, żeby nie wyskoczyła nam z tego całego naczynia. Samo przygotowanie długo nie trwa, najdłużej trwa tylko i wyłącznie zamrażanie tego. Tak jak już mówiłem, około trzech godzin. No i dobra, tak długo ubijam, aż będzie sztywne. No i proszę bardzo, pięknie się wzięło, ubiło. I taką już gotową masę wstawiam do zamrażarki na trzy godziny, a wtedy będzie widać, co z tego tutaj powstanie. Także idę do zamrażarki. No i dobra, i lody wyszły, proszę bardzo. <laughs> O, piękne lody. O. Opa. Opa, dobra. Dla jednego. A jakie puszyste. <laughs> O, proszę bardzo. Tu jeszcze doładujemy. Opa. O. Także lody szybko można zrobić w domu tak samo. Także proszę bardzo. Lodziki gotowe. <laughs> Można konsumować. Także jednym słowem, jeżeli filmik się podobał, zrobienia moich lodów, dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i na razicho. Miam, miam.